Świętą odprawia ku naszej radości. Postaraliśmy się przyjść, mimo że to dzień roboczy i nauka w szkole, bo tylu księży przy jednym ołtarzu to serce rośnie. I jednocześnie wszyscy cieszymy się, że jest tutaj ten zacny rocznik, bo tylko my wiemy, jak go cenić od 20 już jeden lat. A no i bardzo ładne kazanie było dzisiaj dla nas i dla księży, ale to biskupi posyłają tych księży na cudzą ziemię i oni na tej cudzej ziemi muszą tę rolę uprawiać, chociaż plony wcale nie są dla nich. I o taka trudna rola właśnie proboszczów, ale od tego są wierni, żeby ich wspierali, od tego są biskupi, żeby też mieli dla nich dobre słowo. Serdeczne, serdeczne Bóg zapłać, a dla wszystkich szacownych jubilatów symboliczna róża również, bo myślę, że właśnie ostatnio przed 40 laty to w swoich parafiach jeszcze odprawialiście tę przenajświętszą tajemnicę, tę Eucharystię pierwszą, a teraz to nawet w Ameryce.
Po słowie, po kazaniu i teraz po słowie księdza naszego biskupa ordynariusza, po słowie pani wójt, pozostaje jeszcze mi wypowiedzieć, pozostaje mi ten obowiązek miły, ale niełatwy też podziękowania. Dzisiaj, gdy w brewiarzu odmawiałem modlitwę czytań rano, jedna strofa, jedna zwrotka tego hymnu przed modlitwą czytań zwróciła moją uwagę. Jakże szczęśliwe jest serce Ciebie spragnione, o prawdo, jakże szczęśliwe są oczy w Tobie utkwione, o życie. Prawda jest z dużej litery i życie jest z dużej litery, bo my wiemy, że tą prawdą i życiem jest dla nas Bóg. My, kapłani z naszego rocznika, spotykamy się co roku. Dzisiaj obchodzimy tę 40. rocznicę naszego kapłaństwa. Z tej racji się spotykamy, bo rocznica była.